Była to noc sylwestrowa, a najbardziej ekskluzywna restauracja w Monachium była pełna eleganckich gości świętujących nadejście nowego roku. Julia Hoffmann, czterdziestodwuletnia dyrektor generalna jednej z największych firm technologicznych w Niemczech, weszła do lokalu w czerwonej, jedwabnej sukience i z torebką Hermes wartą piętnaście tysięcy euro. Dwa miesiące wcześniej zarezerwowała stolik, ale kiedy podeszła do kelnera, ten z zakłopotanym uśmiechem poinformował ją, że nastąpiła pomyłka i jej stolik został przydzielony komuś innemu. Spojrzała na pełną salę, poczuła na sobie spojrzenia wszystkich i ogarnęła ją fala wstydu. Była jedną z najpotężniejszych kobiet w Niemczech i kierowała imperium wartym dwa miliardy euro, ale w tej chwili czuła się samotniejsza i mniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Była bliska odwrócenia się i odejścia z łzami w oczach, gdy z tyłu sali wstał mężczyzna. Miał na sobie poplamioną olejem koszulę roboczą i ręce człowieka, który pracował przy silnikach. Obok niego siedziała mała dziewczynka w fioletowej sukience. Mężczyzna podniósł rękę, pomachał do niej i zaprosił ją, aby usiadła przy jego stole. Jeśli jesteś gotowy na tę historię, napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Julia Hoffmann urodziła się w rodzinie monachijskich przedsiębiorców, którzy zbudowali swoją fortunę w przemyśle tekstylnym podczas cudu gospodarczego lat sześćdziesiątych. Jej ojciec Robert był surowym człowiekiem, który wierzył, że sukces jest jedyną miarą wartości człowieka. Jej matka, Elizabeth, była elegancką, ale zdystansowaną kobietą, która bardziej dbała o pozory społeczne niż o uczucia do swoich dzieci. Julia dorastała w willi w Grünwaldzie, otoczona luksusem, ale spragniona ciepła i prawdziwego kontaktu z ludźmi. Wcześnie nauczyła się, że musi wyróżniać się we wszystkim, aby zdobyć uwagę ojca. Najlepsze oceny w szkole. Dyplom z wyróżnieniem na Uniwersytecie Ludwika Maksymiliana, M B A na Harvardzie. Każde z tych osiągnięć było próbą zdobycia miłości, ale miłość nigdy nie nadeszła. W wieku dwudziestu pięciu lat rozpoczęła staż w rodzinnej firmie i odmówiła specjalnego traktowania. W wieku trzydziestu lat została dyrektorem operacyjnym. Kiedy w wieku trzydziestu pięciu lat jej ojciec nagle zmarł na zawał serca, przejęła kierownictwo nad firmą i przekształciła kurczącą się firmę tekstylną w technologicznego giganta, produkującego komponenty dla największych producentów samochodów na świecie.
Po kilku latach Julia Hoffmann pojawiła się na okładce niemieckiego wydania magazynu Forbes, była zapraszana na międzynarodowe szczyty gospodarcze i zabiegana przez polityków i przedsiębiorców. Ale kiedy wieczorem wracała do swojego dwustometrowego penthouse'u z widokiem na kościół Frauenkirche, czekała na nią tylko cisza. Miała związki, oczywiście z mężczyznami, których przyciągała jej władza, pieniądze i prestiż bycia u jej boku. Ale żaden z nich nie patrzył jej w oczy i nie widział kobiety stojącej za dyrektorem generalnym. Jej ostatni chłopak, prawnik Markus, zostawił ją trzy miesiące wcześniej. Dopiero później odkryła, że zdradzał ją z młodszą kobietą. Rok wcześniej zmarła jej matka, a wraz z nią zniknęła ostatnia iluzja, że kiedykolwiek będzie miała prawdziwą rodzinę. Nie miała rodzeństwa, dzieci, nikogo, kto czekałby na nią w domu. W sylwestrowy wieczór Julia spojrzała na swoje czerwone sukienki w lustrze i zastanawiała się, co właściwie świętuje. Kolejny rok pełen sukcesów zawodowych, które nic nie znaczyły. Zarezerwowała stolik w restauracji Tantris, ponieważ nie mogła znieść myśli o samotnym siedzeniu w domu i oglądaniu fajerwerków w telewizji. Jednak los miał dla niej tego wieczoru inne plany. Aleksander Schmidt miał trzydzieści osiem lat, zrogowaciałe dłonie i serce wielkie jak niebo nad Hamburgiem, miastem, w którym się urodził i wychował. Był synem pracownika portowego i sprzątaczki. Nie ukończył szkoły średniej. Kiedy miał dziesięć lat, jego ojciec zginął w wypadku przy pracy i Aleksander musiał porzucić szkołę, aby pomagać matce i opiekować się młodszym rodzeństwem. Pracował w warsztacie samochodowym i odkrył swój talent do silników. W wieku dwudziestu lat przeniósł się do Monachium, przyciągnięty możliwościami, jakie obiecywała stolica Bawarii. Pracował jako pracownik w różnych warsztatach. W wieku dwudziestu ośmiu lat otworzył własny warsztat, mały lokal w Neuperlach, który kupił za oszczędności całego życia. Warsztat nie uczynił go bogatym, ale dał mu coś cenniejszego – godność bycia panem własnego losu. W wieku trzydziestu lat poznał Karę, nauczycielkę szkoły podstawowej o najsłodszym uśmiechu, jaki kiedykolwiek widział. Przywiozła swojego starego V W Golfa do jego warsztatu, a on zakochał się w niej, wyjaśniając jej, co jest nie tak z silnikiem. Spojrzała na niego swoimi brązowymi oczami pełnymi światła i powiedziała, że nie zna się na samochodach, ale podoba jej się sposób, w jaki o nich mówi. Byli szczęśliwi, głęboko i po prostu szczęśliwi, w swoim sześćdziesięciometrowym mieszkaniu z balkonem, wychodzącym na wewnętrzny dziedziniec pełen skrzynek z kwiatami. Mieli córkę, Sophie, która odziedziczyła oczy matki i upór ojca. Przez pięć lat Aleksander wierzył, że ma wszystko, czego mężczyzna może pragnąć.
Potem Kara zachorowała. Rak pojawił się cicho i bezlitośnie, jak złodziej w nocy. W ciągu osiemnastu miesięcy zabrał kobietę, którą Aleksander kochał bardziej niż własne życie, pozostawiając go samego z sześcioletnią córką, która każdego wieczoru pytała, kiedy wróci jej mama. Od tamtej pory minęły dwa lata. Dwa lata, podczas których Aleksander nauczył się być jednocześnie ojcem i matką, gotować, zaplatać Sofii włosy i pocieszać ją, gdy płakała podczas snu. Dwa lata, podczas których odłożył na bok swój własny ból, aby być silnym dla córki. W tę sylwestrową noc Aleksander postanowił zrobić coś wyjątkowego dla Sofii. Zabrał ją do restauracji Tantris, wydając przy tym tyle, ile zwykle zarabiał w ciągu tygodnia. Chciał, żeby miała szczęśliwe wspomnienia. Założył swoją najlepszą koszulę, mimo że nadal były na niej plamy z oleju. Nie spodziewał się, że ten wieczór na zawsze zmieni jego życie. Kiedy Julia weszła do restauracji, Aleksander natychmiast ją zauważył. Nie dlatego, że była piękna. To była ona, w tej czerwonej sukience, która wydawała się być namalowana na jej eleganckiej sylwetce. Zauważył ją, ponieważ dostrzegł w jej oczach coś, co widział każdego ranka w lustrze. Była to samotność, ta szczególna samotność kogoś, kto jest otoczony ludźmi, ale tak naprawdę nie ma nikogo po swojej stronie, kto uśmiecha się do zdjęć, ale po cichu płacze, gdy nikt nie patrzy. Widział scenę w recepcji kelnera, widział, jak mężczyzna w smokingu potrząsał głową z udawanym żalem. Widział, jak kobieta w czerwieni zamarła, jakby ktoś ją uderzył, i widział maskę kontroli, którą chciała utrzymać, podczas gdy jej świat rozpadał się z powodu czegoś tak banalnego jak stolik w restauracji. Ale Aleksander wiedział, że to nie było banalne. Wiedział, co to znaczy czuć się odrzuconym, być niewidzialnym, nie być wystarczająco dobrym dla nikogo. Sophie pociągnęła ojca za rękaw i zapytała, kim jest ta pani w pięknej sukience, która wyglądała jak z bajki o księżniczkach. Aleksander odpowiedział, że nie wie, ale wygląda na bardzo smutną, jakby spotkało ją coś złego. Sophie, z niewinną mądrością dzieci, które nie nauczyły się jeszcze budować murów, powiedziała, że muszą zaprosić tę kobietę, aby usiadła z nimi, ponieważ nikt nie powinien być smutny w Sylwestra. Aleksander zawahał się przez chwilę, czując ciężar rzeczywistości na swoich barkach. Wiedział, że ta kobieta należy do zupełnie innego świata niż on, świata bogactwa, władzy i przywilejów, którego nigdy nie pozna. Wiedział, że prawdopodobnie spojrzy na niego z pogardą lub, co gorsza, z protekcjonalnym współczuciem.
Ale potem spojrzał na swoją córkę, dostrzegł absolutną szczerość na jej piegowatej twarzy i przypomniał sobie, co zawsze mówiła mu Kara. Życzliwość nic nie kosztuje, a może zmienić wszystko w życiu człowieka. Czasami mały gest hojności może stanowić różnicę między rozpaczą a nadzieją. Powoli wstał i poczuł na sobie spojrzenia wszystkich gości restauracji niczym lodowe igły. Był boleśnie świadomy swojej poplamionej olejem koszuli, zrogowaciałych dłoni z poczerniałymi paznokciami od pracy i faktu, że w tej świątyni monachijskiego luksusu wyglądał zupełnie nie na miejscu. Ale mimo to wstał, ponieważ jego córka nauczyła go czegoś, że ważniejsze jest bycie dobrym człowiekiem niż dopasowanie się do otoczenia. Podniósł rękę i pomachał do kobiety w czerwonej sukience, która właśnie chciała odejść, gestem zapraszając ją, aby podeszła bliżej. Julia zobaczyła go i zatrzymała się jak wryta. Serce biło jej mocno w piersi. Przez chwilę pomyślała, że się pomyliła i ten gest był skierowany do kogoś innego za nią. Jednak mężczyzna nadal patrzył jej prosto w oczy, uśmiechając się do niej prosto i bezpretensjonalnie, i wskazał na puste krzesło przy swoim stole, jakby to była najnaturalniejsza rzecz na świecie. Kelner podszedł do niej z niepokojem, niemal przerażeniem na twarzy i próbował odwieść ją od tego, co najwyraźniej zamierzała zrobić. Szepnął, że za kilka minut znajdzie rozwiązanie i że w żadnym wypadku nie ma potrzeby, aby siadała z takimi ludźmi. Julia spojrzała na niego zdecydowanym wzrokiem. Dyrektor generalny i minister rządu w najważniejszych salach konferencyjnych kraju zadrżał i powiedział jej jasnym i stanowczym głosem, że to właśnie z tymi ludźmi chce spędzić Sylwestra. Z determinacją przeszła przez restaurację, czując na sobie wszystkie spojrzenia, jakby była w zoo. Julia Hoffman, królowa niemieckiego przemysłu, kobieta, która pojawiła się w magazynie Forbes, usiadła obok mechanika w poplamionej koszuli i jego małej córeczki. Ale po raz pierwszy od lat nie obchodziło jej, co myślą inni. Aleksander przedstawił się mocnym i szczerym uściskiem dłoni, takim, do jakiego Julia nie była przyzwyczajona od lat. Była przyzwyczajona do wyrachowanych gestów świata biznesu, w którym wszystko było pozorem i manipulacją. Powiedział jej swoje imię i imię swojej córki i zapytał w naturalny sposób, czy chce czerwone czy białe wino. Nie zapytał, kim jest. Nie zapytał, czym się zajmuje. Nie próbował jej niczym zaimponować. Po prostu potraktował ją jak osobę, która potrzebowała miejsca do siedzenia. To Sophie ostatecznie przełamała lody.
Z typową dla dzieci otwartością, które nie nauczyły się jeszcze ważyć swoich słów, powiedziała jej, że jej suknia jest najpiękniejsza, jaką kiedykolwiek widziała, piękniejsza nawet niż suknie księżniczek Disneya. Z błyskiem w oczach zapytała, czy jest prawdziwą księżniczką, która przybyła z odległego zamku. Julia poczuła, jak coś w niej topnieje. Coś, co zbyt długo było zamrożone. Zapomniała, że istnieje pod wszystkimi warstwami profesjonalnej zbroi, którą zbudowała przez lata. Roześmiała się prawdziwym śmiechem, który pochodził z głębi, której nie odwiedzała od lat. Powiedziała jej, że nie jest księżniczką, ale kobietą, która zbyt dużo pracuje i zupełnie zapomniała, jak się bawić i cieszyć prostymi rzeczami w życiu. Podoba ci się ta historia? Polub ją i zasubskrybuj kanał. Teraz przejdźmy do filmu. Kolacja przebiegła w sposób, którego Julia nie mogła sobie wyobrazić nawet w najśmielszych snach. Aleksander opowiedział jej o swoim warsztacie w Neuperlach, o samochodach, które naprawiał własnymi rękami, o klientach, którzy przez lata stali się jego przyjaciółmi, ponieważ zawsze traktował ich uczciwie i z szacunkiem, oraz o małej satysfakcji z naprawiania rzeczy, które wydawały się nie do naprawienia. Opowiadał jej o Hamburgu i swoim ubogim, ale niezwykle szczęśliwym dzieciństwie na ulicach Sankt Pauli, gdzie wszyscy się znali, a drzwi były zawsze otwarte. Opowiadał o zapachu portu, za którym wciąż tęsknił, mimo że od prawie dwóch dekad mieszkał w Monachium, oraz o dźwięku syren statków, które nauczyły go, że szczęście nie ma nic wspólnego z pieniędzmi. Z łagodnością w głosie, która wywołała łzy w oczach Julii, mówił o Karze. Opowiadał jej, jak poznali się w warsztacie i jak uczyniła go lepszym człowiekiem, po prostu wierząc w niego, kiedy nikt inny tego nie robił. Opowiadał jej, jak starał się być dla Sofii jednocześnie ojcem i matką, jak każdy dzień był nowym wyzwaniem, z którym radził sobie bez instrukcji obsługi i jak czasami czuł się całkowicie nieadekwatny, ale kontynuował, ponieważ jego córka zasługiwała na to, co najlepsze, co mógł jej dać. Sophie pokazała Julii rysunki, które zrobiła w szkole. Były to rysunki pełne jasnych kolorów, z ogromnym słońcem i postacią ze skrzydłami, która według jej wyjaśnienia była mimą patrzącą z nieba. Opowiedziała o swoim wyimaginowanym kocie o imieniu Prince, który chronił ją przed potworami pod łóżkiem, i z prawdziwą ciekawością zapytała, czy Julia też ma zwierzaka.
Julia opowiedziała jej o psie, którego miała jako dziecko, cynamonowym cocker spanielu o imieniu Cynmon, jej jedynym prawdziwym przyjacielu w samotnym dzieciństwie. W tej zbyt dużej i zbyt cichej willi, w której jej rodzice byli zawsze zajęci, a uczucie było tak rzadkie jak woda na pustyni. Po raz pierwszy od lat Julia nie myślała o pracy, spotkaniach następnego dnia, problemach firmy ani e-mailach, które piętrzyły się w jej skrzynce odbiorczej. Po raz pierwszy od lat była po prostu obecna, całkowicie obecna w tej chwili, przy tym stole, z tymi dwiema osobami, które nie chciały od niej absolutnie nic poza jej towarzystwem. O północy w restauracji rozległy się oklaski i okrzyki, a w telewizji pokazano fajerwerki. Kelnerzy przynieśli szampana. Fajerwerki rozjaśniały monachijskie niebo za oknami, a ich kolorowe eksplozje odbijały się w złotych ścianach lokalu i w zdumionych oczach Sophie. Aleksander uroczyście podniósł kieliszek i wygłosił prosty, ale głęboki toast. Za dobrych ludzi, którzy spotykają się przypadkowo w najbardziej nieoczekiwanych miejscach i za ogromne szczęście, jakim jest rozpoznanie ich, gdy się ich znajdzie. Julia wzniosła z nim toast i poczuła, że te proste słowa znaczą więcej niż wszystkie rozbudowane przemowy, jakie kiedykolwiek słyszała na galach. Sophie zasnęła na krześle przed północą, zmęczona, ale szczęśliwa. Opierała głowę o kurtkę ojca i miała na ustach spokojny uśmiech. Aleksander patrzył na nią z miłością tak czystą i bezwarunkową, że serce Julii niemal bóle się skurczyło. Właśnie tego brakowało jej przez całe życie. Nie sukces zawodowy, nie pieniądze, nie władza, ale miłość. Prawdziwa, która nie wymaga niczego w zamian, która jest dana bezinteresownie i bezwarunkowo. Pod pretekstem, że Julia chce oddać samochód do warsztatu Aleksandra na przegląd, wymienili się numerami telefonów. Oboje wiedzieli, że to tylko wymówka, ale nikt nie powiedział tego głośno, ponieważ czasami miłe kłamstwa są początkiem najpiękniejszych historii. W ciągu następnych tygodni Julia znalazła tysiąc wymówek, aby spotkać się z Aleksandrem. Zabrała swojego Mercedesa do warsztatu na przegląd, który wcale nie był konieczny i który każdy inny mechanik uznałby za zbędny w ciągu pięciu minut. Odbierała Sophie po szkole, ponieważ Aleksander rzekomo był zajęty naprawą awaryjną. Zaprosiła ich oboje na kolację do swojego penthouse'u i po raz pierwszy od lat ugotowała danie, którego nauczyła ją babcia, kiedy była małą dziewczynką i wierzyła w bajki. Aleksander z kolei zmagał się z wątpliwościami, które nie pozwalały mu zasnąć każdej nocy, kiedy leżał sam w łóżku i wpatrywał się w sufit. Wiedział, kim była Julia. Wyszukał jej imię w internecie i odkrył jej ogromne imperium, bogactwo i sławę, które były obecne we wszystkich mediach.
Ciągle zadawał sobie pytanie, czego taka kobieta mogłaby chcieć od prostego mechanika z rękami umazanymi olejem i małym sklepikiem w robotniczej dzielnicy. Zastanawiał się, czy nie oszukuje siebie i córki niemożliwymi iluzjami i czy w końcu nie skończy z złamanym sercem. Ale potem zobaczył, jak Julia bawi się z Sophie w parku, jak szczerze śmieje się z jego prostych żartów i naprawdę interesuje się jego życiem i drobnymi sprawami codzienności. Jego wątpliwości zniknęły jak poranna mgła w słońcu. Julia nie zachowywała się jak bogaci ludzie, których znał. Oni patrzyli na niego z góry, kiedy przywozili swoje drogie samochody do jego warsztatu i rozmawiali z nim, jakby był niewidzialny. Ona patrzyła mu w oczy, kiedy rozmawiali, naprawdę słuchała, kiedy coś opowiadał i traktowała go jak równego sobie. Ich pierwszy pocałunek miał miejsce w sobotę po południu, po zamknięciu warsztatu, kiedy nie było już nikogo, a ciszę przerywał tylko odległy hałas ruchu ulicznego. Julia przyszła pod pretekstem dziwnych odgłosów silnika, które tylko ona słyszała. Pokazał jej, jak wymieniać olej i śmiali się jak dwoje dzieci, oboje umazani olejem i z brudnymi rękami. Potem spojrzeli sobie w oczy i świat się zatrzymał, jakby nie istniało nic poza nimi dwojgiem w tej małej przestrzeni pełnej narzędzi i części samochodowych. Aleksander pocałował ją delikatnie, z taką samą troską, z jaką dotykał silników samochodów, z szacunkiem i uwagą. Julia poczuła coś, czego nie czuła od tak dawna, że prawie zapomniała, jak to jest. Czuła się dostrzegana, pożądana i kochana taką, jaka była, a nie za to, co posiadała lub jaką pozycję zajmowała w świecie biznesu. Jednak nie wszyscy byli zadowoleni z ich związku, opór pochodził z obu stron. Przyjaciele Julii, jeśli w ogóle można ich tak nazwać, w ogóle tego nie akceptowali. Kobieta na jej stanowisku z mechanikiem z Neuperlach? To był skandal, szaleństwo, kaprys, który zrujnowałby jej starannie budowaną reputację. Niektórzy partnerzy biznesowi firmy dali jej do zrozumienia z ledwo skrywaną pogardą, że ten związek może wpłynąć na interesy. Inwestorzy nie byliby zadowoleni, gdyby dyrektor generalna spotykała się z kimś o tak niskim statusie społecznym. Julia słuchała w milczeniu, a potem zrobiła coś, czego nigdy wcześniej w życiu nie zrobiła. Wysłała ich wszystkich do diabła. Stanowczym głosem powiedziała, że jej życie prywatne dotyczy wyłącznie jej i nikogo innego. Każdy, kto ma problem z jej osobistymi decyzjami, może zainwestować swoje pieniądze w inną firmę. Było to wyzwoleniem, jakby zdjęła zbyt ciasną sukienkę, którą nosiła przez lata, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo utrudnia jej oddychanie. Aleksander zmagał się z własnymi wyzwaniami po swojej stronie świata.
Klienci warsztatu, którzy znali go od lat, żartowali z jego nowej, bogatej i sławnej dziewczyny. Niektórzy szczerze się cieszyli i klepali go po ramieniu, inni byli zazdrośni. Inni byli zazdrośni i w ogóle tego nie ukrywali. Jego młodszy brat, który zawsze postrzegał Aleksandra jako bohatera za to, że pomógł rodzinie, gdy zmarł ich ojciec, zapytał go, czy jest pewien tego, co robi i czy nie boi się, że jest tylko rozrywką dla znudzonej kobiety, która szuka emocji w swoim świecie ze szkła i stali. Ale Aleksander znał Julię już wystarczająco dobrze. Znał kobietę kryjącą się za lodową fasadą, zranione dziecko, które wciąż szukało miłości ojca, którego już nie było. Wiedział, że ona nie bawiła się nim, że to, co było między nimi, było prawdziwe i szczere. Wiedział też, że prawdziwa miłość wymaga odwagi, odwagi, by zaryzykować wszystko dla kogoś, kto jest tego wart. Rok po tamtej nocy sylwestrowej Julia i Aleksander nie pobrali się w katedrze z tysiącem gości i suknią za sto tysięcy euro. Pobrali się na podwórzu warsztatu Aleksandra, które Sophie udekorowała kwiatami i lampkami. Julia miała na sobie prostą, białą suknię. Aleksander miał na sobie garnitur, który kupił na tę okazję. Pierwszy elegancki garnitur w swoim życiu. Sophie była druhną. Była tak dumna i szczęśliwa, że wydawała się świecić jaśniej niż wszystkie światła wokół niej. Obecni byli tylko ludzie, którzy naprawdę się liczyli. Matka Aleksandra, która przyjechała z Hamburga, kilku starych, prawdziwych przyjaciół Julii i lojalni klienci warsztatu. Nie było dziennikarzy ani kamer, a Julia nigdy nie była tak szczęśliwa. Podczas uroczystości Aleksander wygłosił przemówienie, którego nikt nigdy nie zapomni. Opowiedział o Sylwestra, kiedy zobaczył piękną kobietę o najsmutniejszych oczach, jakie kiedykolwiek widział. Opowiedział, jak jego córka powiedziała mu, żeby ją zaprosił, ponieważ nikt nie powinien być smutny w Sylwestra. Powiedział, że to, co zaczęło się jako gest życzliwości, stało się największym darem w jego życiu. Julia płakała i nie obchodziło jej, że zniszczyła sobie makijaż. Płakała, ponieważ w końcu znalazła to, czego szukała przez całe życie. Dobrego, uczciwego mężczyznę, który kochał ją taką, jaką była. Dobrego mężczyznę, szczerego mężczyznę, mężczyznę, który kochał ją taką, jaką była.
Dzisiaj, trzy lata po ślubie, życie Julii nie do poznania. Zrezygnowała z codziennego zarządzania firmą. Założyła fundację, która pomaga młodym ludziom z ubogich rodzin w nauce zawodu. Zainspirowana historią Aleksandra. Aleksander nadal prowadzi swój warsztat. Nie chciał się zbytnio rozrastać. Julia czasami mu pomaga i podaje mu narzędzia. Jest teraz bardzo dobra w wymianie opon. Sophie ma teraz dwa lata i ma dwuletnią siostrzyczkę o imieniu Kara, nazwaną na cześć mamy, której już nie ma. Kiedy pyta się Sophie o jej rodzinę, z dumą opowiada, że jej tata naprawia samochody, a jej mama Julia była kiedyś smutną księżniczką. Ale potem znalazła go i teraz jest najszczęśliwszą księżniczką na świecie. Każdego Sylwestra rodzina wraca do restauracji Tantris. Wracają, ponieważ tam wszystko się zaczęło. Tam, gdzie kiedyś mechanik pomachał do samotnej miliarderki. Ta historia przypomina nam, że samotność nie zna podziałów klasowych. Julia miała wszystko, co można kupić za pieniądze, a jednak brakowało jej jedynej rzeczy, która naprawdę się liczy. Kogoś, kto widział ją taką, jaką była. Aleksander nie posiadał bogactwa, ale miał hojne serce i odwagę, by postępować zgodnie ze swoimi zasadami. Historia ta uczy nas, że mądrość często pochodzi od najmniejszych. To ona powiedziała, że nikt nie powinien być smutny w Sylwestra. Przekonała swojego ojca, by wykonał ten gest, który zmienił życie trzech osób. Gest Aleksandra przypomina nam, że życzliwość może zmienić los. Nie wiedział, kim była Julia, nie oczekiwał niczego w zamian. Po prostu zobaczył człowieka w potrzebie i postanowił działać. A Julia pokazuje nam, że nigdy nie jest za późno, aby zmienić swoje życie i przedłożyć szczęście nad sukces. Jeśli ta historia przypomniała ci, że miłość można znaleźć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach i że nigdy nie należy oceniać ludzi po wyglądzie, to spełniła swój cel. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi do końca tej historii.